Cześć kochani, witam Was w szóstym odcinku zdrapek. Dzisiaj przygotowałam dla Was nowe zdrapki i będą tutaj nowości, dwie nowości, o ile się nie mylę, dwie zdrapki, z którymi się jeszcze nie spotkałam. Jedna będzie w innej postaci graficznej niż do tej pory, a jedna będzie dla mnie zupełnie nowością. Także za chwilę zabieram Was do mojego stołu, ale najpierw jeszcze jedno małe wyjaśnienie, bo zaczęły pojawiać się komentarze dodawane przez różnych ludzi pod wszystkimi praktycznie moimi filmami, że kogoś papuguję, że papuguję inną vlogerkę i chciałam w ramach wyjaśnienia powiedzieć, że nie, nikogo nie papuguję i naprawdę niepotrzebnie piszecie te komentarze, ja nie chcę usuwać żadnych komentarzy. Jeśli już chcecie coś mi wygarnąć, że tak powiem, no to napiszcie, co konkretnie papuguję, co zgapiam, bo nie wiem, czy chodzi ogólnie o temat zdrapek, czy nie wiem, może moje zachowanie jest jakieś dziwne, czy zachowuję się jak ktoś inny. Dajcie mi znać, skoro już tak bardzo chcecie negatywnie wyrażać się o mojej osobie, to dajcie mi znać po prostu, o co chodzi konkretnie, albo po prostu dajcie sobie spokój, bo nic z tym nie zdziałacie, naprawdę. Także tyle w ramach ogłoszeń, zabieram Was do mojego stołu i pokażę Wam, jakie zdrapki przygotowałam na dzisiaj. Okej, czas zapoznać się z naszymi dzisiejszymi zdrapkami. Na dzisiejsze zdrapki jak zwykle przeznaczyłam dyszkę plus 5 zł, które wygraliśmy w poprzednim odcinku. Także wartość zdrapek jest 15 zł, mamy 5 zdrapek po 2 zł i 5 zdrapek po złotówce, czyli mamy dzisiaj zdraping 10 zdrapek. Mam nadzieję, że pobijemy jakiś rekord, że będzie rekordowa wygrana. Jak pamiętacie, najwyższą naszą wygraną było 13 zł. No a jak się później okazało, że czegoś nie zauważyłam, mogłam tam zgarnąć więcej. No niestety zdrapki tej już nie miałam, ale fajnie, że byliście spostrzegawczy. Ok, zaczniemy standardowo od zdrapek za złotóweczkę i będziemy zdrapywać niezmiennie tą samą dwójeczką. Pierwsza zdrapka, która tutaj jest, to Wabank, dalej mamy 7, 13, 21. Coś nowego, pierwszy raz słyszę o tej zdrapce, dalej straszne pieniądze w wersji żółtej, kółko i krzyżyk i złota karta. Także zaczynamy od zdrapki numer 1, czyli od Wabanku. Zasady tej zdrapki pewnie wszyscy znacie, także od razu biorę się za zdrapywanie i zaczynam od zdrapania mojej liczby. Zobaczymy, co dzisiaj musi przynieść nam szczęście. I moją wygrywającą liczbą jest 9. Dziewiątkę lubię, także okej. Dziewiątka bardzo fajnie. No to czas znaleźć ją w którejś z naszych gier. Zdrapka numer 1, słuchajcie. I od razu dziewiąteczka. Patrzcie, co za super start. Uwielbiam, kiedy na starcie mamy wygraną po prostu pierwszy Rzut i już jest wygrana. Ale zobaczymy, co wygramy za chwilę. Najpierw poszukajmy jeszcze dziewiątek, może będzie ich więcej. Mamy ósemeczkę, całkiem blisko, ale wolimy dziewiątkę. Tutaj mamy szósteczkę i jeszcze chociaż jedną dziewiątką. Słuchajcie, ja dzisiaj liczę na rekordową wygraną. Naprawdę czas wziąć i wygrać po prostu jakąś większą kaskę. Przyda nam się to bardzo. I proszę bardzo, słuchajcie, moje pozytywne gadanie. Gadam, taka jestem nakręcona, taką mam ochotę na jakąś fajną nagrodę. Naprawdę te zdrapki czuję, że będą szczęśliwe i mamy, słuchajcie, dwie dziewiątki. Także zobaczmy, co wygraliśmy w pierwszej zdrapce. W pierwszej grze mamy złotówkę, ale mamy jeszcze tutaj drugą dziewiątkę i mamy drugą złotówkę, a w środku było do wygrania 5 zł, które też byłoby super, ale na start mamy 2 zł, czyli już jesteśmy w tym dzisiejszym odcinku do przodu, bo pierwsze co mamy złotóweczkę stratną, 2 zł do przodu. Okej, czas na zdrapkę, którą pierwszy raz się spotkałam, nawet jeszcze nie wiem, o co chodzi, także pozwolicie, że przeczytam zasady. Zdrap pola gra 1, gra 2, gra 3. Jeżeli w danej grze suma trzech liczb wyniesie 7, 13 bądź 21, wygraną kwotę przypisaną do danej gry. Aha, wygrałeś. <laughs> Kwotę przypisaną do danej gry. Wygrane sumują się. Aha, czyli musimy mieć 7, 13 lub 21 w sumę trzech liczb. No okej, coś matematycznego. I mamy pierwszą liczbę 7, także no na 7 już chyba, że plus 2, 0. 7 plus 9, no to mamy 16, no to liczymy na 21. Także zobaczmy, co tutaj mamy. I mamy 9, no niestety nie będzie to 21 i nie wygraliśmy 100 zł. A, fajnie by było. Okej, ale jeszcze dwie gry przed nami. Zdrapka, coś nowego, coś ciekawego. Fajnie byłoby coś zgarnąć na wstępie. Jako pierwsza taka zdrapka, coś nowego. I od razu jakaś wygrana, byłoby super. Mamy 3 plus 2, to mamy 5. No i by było jeszcze jedno 2 i mamy siódemkę. Ale mamy 6, także mamy 11. No niestety tutaj wygranej też nie mamy. O, do wygrania było 13 tysięcy. Także sprawdźmy, co jest trzecią wygraną. 2 złote. O, i tu jest jakaś szansa, powiem wam. Także zdrapujemy. Mamy 7. Dalej mamy 9, więc mamy 16. Także jeszcze piątka. Poprosimy o piątkę tutaj. Jest piątka, słuchajcie. Jest piątka, mamy 2 złote, czyli druga zdrapka i druga wygrana. Mamy 4 złote wygrane, a 2 złote wydane. Także do przodu jest super, bardzo się cieszę. Słuchajcie, idziemy pełną parą, czas na trzecią zdrapkę i będą to straszne pieniądze, dobrze nam znana zdrapka, coraz bardziej popularna, choć nowa. Także szukamy pliku pieniędzy pod warstwą ścieralną i wygrywamy kasiorę.
Ja liczę, że będzie tutaj, będzie plik i będzie kasa. Trzecia zdrapka musi być też wygrana. Słuchajcie, musi być. Nie ma innej opcji. A jednak jest inna opcja. A nie, jeszcze tu było. Jeszcze była szansa, ale no niestety. Tutaj mamy monety, portfel, sztabkę i kufer. Także no niestety ta zdrapka jest przegrana, ale słuchajcie, jeszcze 7 zdrapek przed nami. Trzymajcie mocno kciuki, mam nadzieję, że się uda. Czas na kółeczko i krzyżyk. Jedna z moich ulubionych zdrapek, bardzo lubię. No to zaczynamy zdrapywanie. Wiemy, że szukamy trzech takich samych symboli w jednej linii, poziomo, pionowo lub ukośnie. Mamy kółeczko na środku. No to może tutaj wyżej. Proszę bardzo, też jest kółeczko, a niżej czy też? I jest kółeczko. Już mamy, słuchajcie, wygraną. Także szukamy dalej, zobaczmy dalej, co jest. XX, kółeczko, X, kółeczko i X. Ale mamy pierwsze drapnięcie, pierwsza linia i jest wygrana. I mam nadzieję, żeby było fajnie, jakby było więcej niż złotówka. 10 zł, słuchajcie, wow! Słuchajcie, lecimy na rekord, już jest rekord, 14 zł już wygraliśmy. Jestem mega, mega zadowolona i jeszcze 6 zdrapek przed nami, lecimy dalej. Czas na ostatnią zdrapkę za 1 zł, 4 za nami, 3 wygrane, 1 przegrana, także naprawdę dzisiejszy odcinek jest mega, mega moc. Szukamy tutaj trzech takich samych liczb i mam nadzieję, że za kasę, którą tu znajdziemy, będę mogła sobie fundnąć taką złotą kartę. <laughs> No i słuchajcie, mamy 25 zł. 25 zł. Złotóweczkę. 200 zł, 200 zł, 15 zł i to wszystko. Ale by było super, jakby było 3 razy 25, ale niestety nie poddaję się absolutnie, już jestem mega nakręcona, już się nie mogę doczekać, co będzie dalej. Ok, jeśli chodzi o zdrapki za 2 zł, również ich mamy 5. Mamy tutaj zdrapki, o które mnie również prosiliście, w tym szybkie 50, kasa razy 5, nowa kopalnia rubinów, neonowe 9 i super wabank, także liczymy na jakieś wygrane i zaczynamy od kasy razy 5. Zasady mam nadzieję, że jeszcze pamiętacie, także zobaczmy, jakie mamy dzisiaj wygrywające liczby. Pierwsza to 21, dobrze wszystko widać, mam nadzieję, że tak, a druga to 24. Także liczę, że któraś z nich znajdzie się tutaj. I pierwsze drapnięcie 20, no bliziutko, bliziutko. Dalej 25, również blisko, to coś pomiędzy 24, 21 poprosimy. No 29 to za dużo.
11 to za mało. 23 to za mało i za dużo jednocześnie. I 18, czyli no niestety nic, nic, nic tu się nie zdarzyło. Także zobaczmy, co było do wygrania. Kwoty, powiem wam, że były niektóre dość małe, także moglibyśmy coś zgarnąć, ale niestety tym razem się nie udało. Kasa razy 5 nam szczęścia nie przyniosła. Czas na szybkie 50. I o co tutaj chodzi, bo ja nie pamiętam. Prosiliście mnie o tą zdrapkę i jest. Aha, musimy znaleźć 3 takie same kwoty i wygrać tę kwotę. Także szukamy jakichś fajnych kwot. 500 zł. 100 zł, no dość wysokie kwoty. 2 zł, o, dość realna. 50 tysięcy. 2 złote, o, słuchajcie, jest szansa na 2 złote, liczymy, że jeszcze raz się pojawi. 500 zł, znowu 500 zł, no też mogłoby się pojawić, no czemu nie? 4 złote. 2 złote jest wygrane już, super. I 4 złote na koniec, więc mamy dwójeczkę, 3 razy 2 się pojawiło. I jeszcze mamy bonus, znajdź 50 zł na pole bonus i wygraj tę kwotę. No, 5 dyszek, ale jest sztabeczka, ale co tam? 2 złote jest, super. Przed nami 3 zdrapki jeszcze. Lecimy do kopalni rubinów. Ostatnio oglądałam jakiś filmik na YouTubie, tylko broń Boże, proszę nie mówić, że papuguję. I właśnie w tej zdrapce ktoś miał bardzo dużo szczęścia, ale tych zdrapek miał sporo. Także ja liczę na odrobinkę szczęścia, 8 szans na wygraną i szukamy rubinka. Także bierzemy się za zdrapywanie. I tutaj mamy kartę. Dalej mamy monetę. No monetę to bym chciała wygrać, ale kartę... Ale najpierw musimy znaleźć rubina. Portfel. Gdzie są rubiny? Bo ja nawet jeszcze w tej zdrapce nigdy nie wygrałam, ani w tej, ani w tej poprzedniej wersji. Więc fajnie by było znaleźć chociaż jednego rubina, żeby wiedzieć, jak on wygląda. Tutaj mamy teczkę, złoto, zamek, ostatnia szansa i bransoleta. No niestety... Tutaj coś tam mogliśmy wygrać, no niestety się nie udało, nie jakieś kwoty były większe, mniejsze, no coś mogliśmy, ale się nie udało, nic się nie stało, dwie zdrapki jeszcze przed nami. Czas na neonowe 9, które w ostatnim odcinku, z tego co pamiętam, przyniosło nam szczęście, także bardzo się cieszę, więc szukamy dziewiątek i standardowo, już prawie standardowo, zaczynamy od wygranych, zobaczymy, co jest do wygrania. 9 zł, 4 zł, 99, 19, 69, 99, 999, czyli bardzo dużo. Ale tu słuchajcie, jest parę niskich kwot, także szanse są. I zaczynamy oczywiście od najwyższych kwot. I pod najwyższą kwotą mamy ósemeczkę. Dalej w kolejności mamy 99 zł, I mamy szósteczkę, no odwrócone 9, słuchajcie, mogłoby się odwrócić w drugą stronę. Fajnie by było. Ale mamy jeszcze jedno 99 i tu mamy piąteczkę. Dalej mamy, słuchajcie, 19 zł. I tu mamy jedyneczkę i jeszcze raz się nam trafia i mamy czwóreczkę. Także jeszcze mamy szansę na 9 zł, 4, 4 i 2. Także zacznijmy od dziewiątki. 9 zł byłoby super. Ale tu mamy piąteczkę, 2 razy po 4, szósteczka i 9, 9. No niestety, to chociaż 2 zł na pocieszenie, słuchajcie. No, ale niestety, niestety się nie udało. Przechodzimy do ostatniej już zdrapki. Wabank dzisiaj przyniósł nam kasę, z tego co pamiętam. Teraz czas na Super Wabank. Super Wabank też liczymy na jakąś kasę. Zobaczmy, jakie liczby musimy dzisiaj szukać. I jest to liczba 23. Także szukamy ją w naszych grach. Liczę, że chociaż 2 złote się uda wygrać i będzie naprawdę rekord. Ale co to za dolary? Czekajcie. Znajdź symbol dolarów, żeby wygrać kwotę przypisaną do odpowiedniej gry. Mamy dolary. Słuchajcie, wygraliśmy 10 zł. Tak? Dobrze rozumiem? Jeszcze raz przeczytam. Znajdź symbol dolarów, żeby wygrać kwotę przypisaną do odpowiedniej gry. Aha, no to wygraliśmy 10 zł, ale miło. Nawet nie wiedziałam, że tutaj jakieś dolary są. Ale dalej szukamy 23 albo dolarów. <laughs> Słuchajcie, dolary też są spoko. 25, 11, 15 i tutaj było 1000 zł. Gra numer 4, 28, 14, 27 i 12 i 20 zł. Jeszcze 5 szans na 23 albo dolary. 24, bliziutko, 30. Jedyneczka z tyłu to nie, jedyneczka z przodu to nie, dziewiąteczka z tyłu to nie. I 4 zł tutaj też nie wygraliśmy. Ale słuchajcie, wygraliśmy 10 zł, więc naprawdę spoko. I zaraz przechodzimy do podsumowania dzisiejszego odcinka. Czas na podsumowanie dzisiejszego odcinka. Na 10 zdrapek aż 5 przyniosło nam jakąś kasę, także bardzo się cieszę. Naprawdę to jest rekord. I co więcej, ja wydałam 10 zł, bo 5 zł wygraliśmy w poprzednim odcinku, a wartość zdrapek dzisiaj było, a łączna wartość dzisiejszych zdrapek to 15 zł, a wygraliśmy, uwaga, 26 zł. Słuchajcie, jestem mega, mega szczęśliwa, bo to jest naprawdę motywująca wygrana, taka, że da się coś zgarnąć, jest taka szansa, żeby się kasa zwróciła, którą wkładam w te zdrapki. Bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, więc przypomnijmy sobie, które zdrapki przyniosły nam szczęście. W zdrapkach za złotówkę największą kasę przyniosła nam zdrapka kółko i krzyżyk, w której wygraliśmy aż 10 zł. No to bardzo, bardzo się cieszę, super wygrana.
Dalej nowa zdrapka 7, 13, 21. Wygraliśmy 2 złote, także bardzo fajnie. I również w Vabanku znaleźliśmy 2 razy dziewiątkę, której szukaliśmy i wygraliśmy również 2 złote. W zdrapkach za 2 złote w 2 na 5 mieliśmy szczęście. W szybkim 50 wygraliśmy też 2 złote. No także bardzo się cieszę, bardzo miło. A w Vabanku, słuchajcie, zaskoczenie też, bo nawet nie wiedziałam o tym symbolu dolarów, dzięki któremu wygraliśmy 10 zł. No także 26 zł wygraliśmy, ja jestem mega szczęśliwa i bardzo się cieszę, że się udało i naprawdę od razu humor mi się poprawił. I co? Dziękuję Wam za oglądanie. I w następnym odcinku na pewno będzie dużo zdrapek. Jeśli Wam się podobało, jeśli cieszycie się z wygranej razem ze mną, to zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, że im więcej łapek w górę, tym więcej zdrapek się pojawi. Może się pojawią częściej niż raz na tydzień. Wszystko zależy od Was. Pamiętajcie, zawsze w czwartki o 17 pojawiają się zdrapki, a kto wie, jeśli łapek będzie naprawdę dużo i Wasza aktywność będzie spora, no to może się pojawią częściej. Wszystko zależy od Was. A tymczasem dziękuję Wam za dzisiaj. Piszcie mi w komentarzach, które zdrapki mam kupować, bo widzicie, Wasze propozycje przynoszą szczęście, a ja dziękuję Wam za dzisiaj i żegnam się z Wami. Pa, pa!